dwudziestego listopada to wyjątkowy dzień, rocznica uchwalenia Konwencji o prawach dziecka.
Jest to moment, w którym uwaga wszystkich jest skierowana na dzieci i ich prawa.
Niezależnie od pochodzenia, wyznania czy koloru skóry, każde dziecko ma takie same prawa.
Najważniejszym dokumentem dotyczących praw dziecka jest Konwencja o prawach dziecka.
Uchwalona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przez Organizację Ogólnych Narodów Zjednoczonych i ratyfikowana przez Polskę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
W konwencji zapisane są
prawo do życia i rozwoju, do tożsamości obywatelstwa,
prawo swobody myśli, sumienia i wyznania,
prawo do ochrony życia prywatnego,
prawo do wychowania w rodzinie,
prawo do wolności od poniżającego traktowania,
prawo do swobodnego zrzeszania się,
prawo do odpowiedniego do wieku i, i rozwoju traktowania w ramach postępowania karnego,
prawo do odpowiedniego standardu życia,
prawo do ochrony przed wyzyskiem ekonomicznym,
prawo do wypoczynku i czasu wolnego,
prawo dostępu do informacji,
prawo do nauki.
Szczególną uwagę konwencja poświęca dzieciom niepełnosprawnym, nakładając na państwo obowiązek zapewnienia warunków integracji społecznej, edukacji, rehabilitacji, rekreacji, dostępu do opieki zdrowotnej.
Ponadto konwencja zawiera zasady dotyczące postępowania w przypadku przysposobienia, procedur uchodźczych, ochrony tożsamości dzieci należących do mniejszości etnicznych, religijnych, językowych.
Przyłącz się do świętowania w naszej szkole.
Ubierz się jutro na niebiesko.